No cześć, z tej strony Enigma, witam was w kolejnym odcinku z serii Outlast Whistleblower. Ostatnio sobie uciekliśmy z tego pieca, jak nas wrzucił Marek. No to cóż, zostawcie lajka, no i co, lecimy dalej. Będziemy przez pełen psychiatryk, pełnych psycholi przemierzać, żeby się stąd wydostać. Ach, jak ja kocham Outlasta. W sumie ja za bardzo nie wiem, gdzie ja mam iść, ale dobra. Spokojnie. Tutaj. Dobra. Tu nie. Mm. Do góry może. O. No cześć. Dobra, hop, do góry. Siup, do góry. Przypomina mi to e, scenkę z Batman Arkham City, e, jak byliśmy w tym kościele i było pełno zakładników. <laughs> O, zaś Walrider. Ach, ten nasz koleżka, Walrider. Jest tu coś może? Nie. No nie rozczytamy się z tego. Dobra. Wentem na dół i gdzie jesteśmy? Ach, dobra. Może pójdźmy pierw tędy? A. Tu jest, a to, to jest zamknięte, nie? A to nawet klam, klamki nie ma. Siup. Ha, to jest piła mechaniczna, ja się dziwię. Co to za dźwięki? Ha, dobra. Ja pierdolę. <laughs> Dobra. Y, tędy. Yy. Siup. Nie wiem, te, tędy. O nie, dobra, nie da się, tędy. <laughs> Spokojnie.
Who am I? Idiot.
<laughs> Dobra, notatka. Czytać. Dobra, lecimy dalej. Naukowiec był topiony przez idiota. Znaczy w sumie psychola. Mm, coś... A, bateria. Siup. Zamknięte. Znaczy nie da się przejść. Nie, że zamknięte. Kurwa. <laughs> Tam czy tam? Tu. Zakręć gaz, aby dotrzeć się do śluz. Dobra. O, dokumenty. Czytać. O, Berlin. To ciekawe. W sumie doktor Wernicke jest w sumie z trzeciej Rzeszy. Czyli Niemiec. Ocie panie. <laughs> Dobra. Nie, tutaj jest zabarykadowane. Otwarte? Nie. Dobra, to tutaj. Tutaj jakieś pokoje. Co to? Aha, schować się nie mogę. Myślałem, że mogę to kliknąć. To wygląda jak przycisk. A, dobra, ja chyba wiem. Co to? Nic. Tutaj może. Dobra. Do wenta musimy wskoczyć pewnie. Albo. Dobra. Spróbujmy w sumie do tego we... Nie widzę nic. Dawaj, wskakuj. Aha. Naprawdę? No dobra. Okej. Gdzie, gdzie on jest w sumie? Bo ja nie wiem nawet. Tu go nie ma. Dobra. On chyba wszedł tam. Yy, dobra. Nie, tędy nie. Ale tędy tak, dobra. Szybko prześlizgnij się. Yy. Siup. Nie ma. Zamknięte. Dobra, tu nic nie ma. No to dalej. <laughs> Jezus Maria. I na cień widziałem.
Ech, dobra, dokumenty. Standard... Franco... O. Standardowo czytać. Yy, tu nic nie ma. A.
You're gonna get me killed! Fuck off!
<laughs> Ach, dobra. Wszystko by było dobrze, gdybyś tutaj nie, nie pracował. Czekajcie. Yy. A, tędy. Classroom. Źle to brzmi, ale... Ech, zaś spać piłę. Serwerowni. O. Bateria. Nic nie ma, dobra. Hmm. Czemu to jest tak oświetlone? Nie wiem. Uj, o pierdolę! Yy. Czekajcie. To, to, to jest głupi plan. Nie uda się, ale dobra. Próbujemy.
I can smell you!
Nie, nie gadaj, że... No idź sobie, idź sobie.
Hungry fuck.
<laughs> X D. Hmm. Tu nie ma żadnej dziury ani nic, nie? Ah, dobra. Dobra, bateria szybko. Tam? O, dobra. Yy... Nie, tam. Nie, no. Kurwa mać. Tutaj nie ma jak, no. Aż mi zapauzowała się gra. No mnie dalej goni. <laughs> Eee, to są te pomieszczenia.
Tu jest to. I stąd... Ja pierdolę, dobra, nieważne. Kamera nam na razie nie jest potrzebna. Ja sobie szybko wyciszę telefon, dobra. Gasroom. Yy... Czekaj, coś było. A chyba do zamknięcia drzwi. Tu, dobra. Dotrzyj do radia w więzieniu. Zaścinka. Dobra. Polecimy sobie tutaj, tak naokoło. Dobra. Siup. Yy, gdzie to było? Czekajcie. No szybciej zamykaj te drzwi, facet. Dobra. Siup. Teraz w sumie to ja nie wiem, gdzie my jesteśmy. Aha. <laughs> To, to jest na dwór, to mi to wygląda na dziedziniec albo coś tego typu. Yy. O nie. Dobra, czyli bez kamery. Ja współczuję stopą ma, ma, nie Milesa. Jaką miał? Eee, Waylon. O. <laughs> Po takich rurach zapierdalać gołymi stopami. Albo po kamieniach. Ała. Co to było? To mnie jebło? Czy co? <laughs> Ojej, oj. Bo nagle coś mnie jebło. I nie wiem co. No, co jest? Aha. Dobra. Skąd ty wybiegłeś? Stąd wybiegłeś, dobra. Coś ciekawego tu mamy? Nie. Też nie. Tu nic nie ma.
Nie, dobra. Yy... Tutaj raczej nie. No właśnie. On mówił, że radio jest na zewnątrz wieży. No to teraz będzie raczej segment tutaj. Hmm. Czekajcie. Jakoś tutaj? Hmm. A jak tu się dostać? Tam na górę. Tu jest zamknięte. Nie, poręnienia. Hmm. Nie no, czekajcie. No wskocz, no dobra, zjeb jakiś. A, tędy. Nieważne. Znaczy drzwi nie da otworzyć. Dobra, to tam idziemy. A tam co jest dalej? <laughs> Dobra. Dziura w płocie, przeskakujemy. O, czekajcie. Dobra. Bo trochę gra się z, yy, spóźniła z tym jumpscarem. O ile to miał być, być w ogóle jumpscare. Mm. Dobra. Drabiną do góry. Mm. Tu. No. A jednak nie. Mm. O, tu. Hmm. Tu zaś.
I would like to kill him. As would I.
E, to są ci bliźniacy. <laughs> Tu nic nie ma, dobra. O, siłownia, chyba. Nie, to, to co ja pierdolę, to nie jest siłownia. Albo... O kurwa. Ostro. <laughs> Myślałem, że to, że to bateria. O Jezus. Mm. E.
Okej. Dziwne. Lol. <laughs> Łocie, panie. Kurwa mać. Jezus. Nie, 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 spokojnie. Ja i na przejście szukam. Zamykam już. Gracie sobie tam w kosza. Ja wam nie przeszkadzam. Więc tam grajcie. Ja po prostu chciałem przejść. Dobra. Zapisywanie. Zamknięte. Jak dzi... O! A dobra, jebać. Dokumenty. Czytać. No przecież tu zamknięte, to po... na chuj ja to sprawdzam. Tam mieliśmy tam iść, dobra. Siup. Mhm. Czego nie... Czekajcie, co? Yy, zamknięte, pyk. A tu otwarte, a tu i tak nic nie ma. Siup. No, skacz już. Nisko jest. Przy... Aha. Nie, czekajcie. <laughs> Ja, ja głupi czy głupi jestem? Czekaj, tędy. Tu nie ma jak przejść. A, ja, ja możliwe tutaj jak się drapałem po plecach, to po prostu myszkę w złym kierunku dałem. No na bank w złym. O ja pierdolę. Szmato jebana. Dobra, zamknięte. Zaś drabajną do góry.
Don't trust them. They'll tell you it's science, but it's not.
Mhm.
They were waiting for us in place.
Mm, dobra. No to...
<laughs> dwadzieścia F P S-ów. Ta animacja miała. Pójdź. <laughs> Tu nie. Nic nie ma. O, radio jest, dobra. Kurwa biała. To ta szmata, co nam y, y, ten dała ten.
Waylon Park.
Do tych testów.
You couldn't just... Couldn't just
Mhm. O, gruby.
Do me a favor and die here, Park.
Raczej gruby. Mówiłem. Fuck. Nie. Kurwa głupia. Yy, exit. Siup. Ślizg. No, ślizg. <laughs>
Attention Murkoff personnel, an emergency evacuation is in process. Please proceed immediately.
O, jakie lagi zaś były. Nie wiem, co się dzieje.
We have faith in all the wrong things. And it will destroy us.
Mhm. Zamknę cię tu. Wo... A dobra. To Waylon, no i, i ja się dziwię, co tak dyszy. <gasps>
Another poor soul. Don't be afraid, you're doing his work, whether you know it or not.
Martin. Czekaj. Dobra. Ja wiem. Yy, tam na dole były te cele. W, yy, I z drugiego odcinka my to przeszliśmy. I do tej dziury yy, tam wpadliśmy.
I'm not the sick one, you Get out of my No more sickness!
I ona gdzieś nam zaprowadziła nas. Nie wiem gdzie nawet. Znaczy nie pamiętam.
No more nightmares! Fuck you! You mother...
Yy, a, nie działa.
Oh God, one of them's coming! It's not even human anymore!
Nie no.
Block it! Shut it in!
Ech. Jak je, jak ja jestem jednym z nich? No jak? No, w tym samym miejscu leżała bateria nawet. Dobra, lecimy. Aha. Yy, a, prosto. Przeskocz. A gruby, dobra. Skacz, no co jest? Z, z, zaś. Nie wiem, dziwne to jest. Albo dobra, w sumie na tym dachu sobie dzisiaj zakończymy dzisiejszy materiał. Więc co, widzimy się w kolejnych odcinkach. Elo!